Siemano. Co ja powiedziałem w ogóle? <laughs> Siema.
Siemano.
<laughs> Dobra, siema, tutaj Miodzio. Za mną jest Kasper Gałązka, tak zwany konik.
Elo.
Siemano. Teraz będziemy siać buraki albo kukurydzę. W końcu buraki czy kukurydzę, Kasper?
Nie wiem, czy chcesz.
No to buraki. Nagrywam od razu drugi odcinek po tamtym. Teraz nic nie widzieliście, co się stało.
No.
Muszę włączyć chudy, bo nie wiem, czy się będzie napełniać.
Ja nie mogę włączyć chudów.
Połowę tego siewnika jest.
No.
Jak nie możesz włączyć chudów? No nie umiesz, stary. Nie umiesz. Takie rzeczy trzeba długo trenować.
O. Morda. Kapciu.
Stój! No ja nie ogarniam tego lesa już. Za długo nie graliśmy. Nie mam pytań.
No. Też.
Odbijam się od krawężnika. Potem trzeba będzie pryskać jeszcze, nie?
No to będziesz wszystko.
Dobra. Dlaczego mam tyle kasy?
Bo przydał się Grimra. W ogóle jest 8000. Ale tak się coś popsuło. Jeszcze Grimra sprzedał. Chcący.
<laughs> Nie chcąc.
No. Masz kogoś.
Stój! O kurczę.
Trafo Błasiu. Ja się ciągle się z nim wyzywam. Mówił ci?
Nie.
Ale ja go wyzywam go. On też mnie wyzywa. Nie wiem czemu nawet.
Bo jesteście downami.
No on. Gruby ciota.
Aha. To fajnie. Jak się włącza silnik, to John Deere zmienia dźwięk w ogóle, nie?
No bo wiesz, tam jest ten, jak on. Wałek jest. Nie. Chyba. Tym. I on chyba się włącza. Nie.
Bez sensu to. Słuchajcie, ale dobra.
Nie mu jak wałek się włącza, muszą być obroty.
No jest takie drrrr. Znaczy, no zupełnie inny dźwięk jest niż normalnie.
No wiem, no bo to są obroty. Większe.
Koleś z dupy brał te dźwięki. A tam rozwalił, jak zaorał tą trawę.
Oho.
Ja piernicz.
Skretyn. Zasiej tam trawę.
Osiewnikiem od kukurydzy i buraków, okej.
A, no tak, zapomniałem. Ja myślę, Boże.
You got you know, pump it up.
Siemanko, z tej strony Titus Olszewski. No, i pół godzinka nic się nie odzywa. Pół godzinka się nie odzywamy nic.
Pół odcinka. <clears throat>
To jest.
Woda cytrynowa. Daję w gardło. A konik mówił mi, że lubi doustnie.
A ty to dupnie.
Też. Ale to lepiej niż doustnie.
Nie, że... No wiem, że ci biją. Ale...
<laughs>
<laughs> Cieszy, jeszcze się cieszy. Kurde. To jest ile?
Kasper lubi przyjmować dodupnie buraki.
A ty do, kurde, do... Ty dupnie. O, aż wyczyściłem kosz, 10 giga się zwolniło.
To.
No, kosz miałem 10 giga miałem w kosz.
Fajnie.
Dwa przejazdy. Potem wezmę pługa.
Test wytrzymałości traktora, przejeżdżam przez drogę polną. O, ty przejechał, stary.
No.
Wszystkie inne traktory tam się zamieszały.
No, dużo przyjeżdża Drander.
Dobry jest.
No.
No. No. Na kanale uzbierało się już ponad 3000 subskrypcji.
Dobra. No, dzięki mnie. 1000 nowych kont.
Za co bardzo serdecznie wszystkim dziękuję.
No, dziękuję <laughs> też.
Kasper to gówno. Piszemy komentarze, Kasper to gówno, konik to gówno.
No, a piszemy
Lubi jeść gówno. Wszystko, co jest związane z Kasprem, jest gównem.
Seba to gówno i nie myje dupy.
Możemy napisać nawet konik gówno.
No, a mówimy MiodzioLoow i Seba to gówno, dwie kupy.
Z okazji 3000 subskrypcji piszemy konik gówno.
No, Seba ma 3000 kupy.
<laughs> Gówno.
No i nie żyje już.
Kupa jedna.
<laughs> Gówno jeden. Czekaj, jak to było? Fucking shit, motherfucker. <laughs> Fucking shit, motherfucker.
Kolor brudnego ptaka. Ho, ho, ho.
No chyba ty.
Nie masz. Ale ci skosiłem.
Ułożę krzywo pojechał. Fucking shit, motherfucker.
Kasper Bartusiak to ptak. No a potem tu muszę zaorać jeszcze. Wezmę zaraz. Już dziś właśnie baterię mam. Kurde.
Spoko nawet ten John Deere jest.
No mówiłem.
Nie mówiłeś.
Dobra, ja skończyłem wreszcie.
To możesz przestawić też talerzówkę, bo nie chciało mi się jej przestawić.
13.
Na środku podwórka.
No i przestawiasz mi potem, przecież i przestawiasz.
Dobra.
Ja jej nie ruszam.
Dobra.
No i dobra.
No i dobrze. Umowa stoi.
Dobra. No mam... O kurde, to się na Facebooku mnie... Aha, Lachowej Q to jest zdjęcie.
Co?
Kurde, myślałem, że ktoś mnie lubi na Facebooku, a to... Lachu Q. H K.
To kto to?
No, dodał zdjęcie.
Ale kto to jest Lachu Hejk?
Lachu. Nie wiem. Jak to się czyta? H... Nie wiem, jak to się czyta.
Hejk. Znowu przyjechał. Przez błotko. Boże, czkawkę. Dobre nawet.
Nie gdzie to postawić. Tutaj. Albo nie. Albo tak.
Mam ten traktor nisko podnosi ten siewnik.
<laughs> Ja już się ucieszyłem, że mam od kogoś SMS-a, to ten debil mi napisał. <laughs>
Już się cieszy, ktoś go lubi. No widzisz.
Lachu hej kou?
<laughs> Q. Tak się czyta.
Q to jest same Q, a nie... Napisałeś Q.
Q.
<laughs> Ale kret. Z kim ja gram w LS?
Dobra.
Chce ktoś z nami pograć w LS-a? Mam dedyka, by mógł wbić, posiać na przykład.
No.
Sobie. No.
Idę.
Wbijajcie na TS-a.
1, 5, 8, 1, 2, 4, 1, 3, 4. Tak jak.
Kasper wam poda IP teraz z pamięci, dawaj.
Dobra. Nie chcę mi się.
No serio.
Ja zabiorę pług, jadę.
Ale się fujar.
A z ciebie też.
No opony z Michelin. W traktorze.
No ja z Lidla.
Prawilne.
Ja z Tesco mam opony. To.
Z Tesco. Mam ci quattrocento w holenderskim gazie. Wsiadaj na kanał.
Wjechałem pługiem, walnąłem w bramę. Taki długi ten pług.
Nowe wykładziny kupione w Tesco. O, się wpieprzyłem w drzewko. Mam ci quattrocento.
Seba obrabia filmy w jakości 240p.
Niestety. Nie stać mnie na lepsze internety i lepsze procesory. Kasper ma mały upload. <laughs> Ci pojechałem.
<laughs> Seba ma słaby procesor.
Ty masz małego.
<laughs> A ty nie masz. <laughs> Ale ty no. O kurde.
No. Masakra. Czuję się taki pogaszony.
Idź się potnij.
Co jest? Puściłem chyba autopilota. O.
Halo. Halo. Trzeba tutaj przeorywać.
O, znowu. Kurczę, o. Dobra.
Żebym tych buraków nie zalać. A, trzeba nacisnąć. Kurde. Uuu, ścinamy teraz. Do oraniu.
Jutro angielski, podstawy ekonomii, chemia, matma, historia DB.
Fajnie. Dobra. Dobra. Też się cieszę.
Nie, nie.
Masz EDB? Jest w ogóle?
No.
Ja też chyba to mam.
Edukacja dla bezpieczeństwa, coś takiego.
To też to mam.
Skończyłem. Dziękuję, dobranoc. I się zmienił dźwięk traktora na zupełnie inny.
Gówniane. Ja tu zaoram już to. O kurczę, zostawiłem trochę. Dobra.
Jestem już na wsi, już na... Boże, chciałem powiedzieć we wiosce, ale dobra.
Nie. Nie.
Wyrobię się?
Nie.
Nie, jak nie, jak tam. Tam gdzie są siewnik wpieprzył talerzówkę, jaki.
No nie wiedziałem, że tam stał siewnik.
Jaki gość. Oj, synek, synek. Dobra, więc to tyle w tym odcinku.
Nara.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Krytykujcie, fapkujcie, lajkujcie, nie lajkujcie, wyświetlajcie, udostępniajcie.
Po co? No. No ja za dwóch.
Pewnie z pewnością tak. <laughs> Jak ze dwu, ja idę do ciebie, stary. Albo pokażę ci z góry i kończę odcinek.
Nie. Ja nie do ciebie.
Tam jesteś, fujar. Jadę traktorem, teraz Kasper na ekranie, wozi się New Holland.
Widzisz mnie?
Ej, gdzie ty, stary, jedziesz w ogóle?
No. Tam dalej. Nie.
Dobra, koniec odcinka. Bye bye.
Nie wiesz mnie. No. No gitara.